Raz, dwa, trzy, cztery. Ćwiczenie dla stawów międzykręgowych w odcinku szyjnym kręgosłupa. Rano, zanim wstaniesz z łóżka. Co zrobić, żeby twoja szyja się swobodnie przemieszczała? Dwa proste ćwiczenia. Pozycja do tych ćwiczeń. W zależności od tego, czy mamy dużą krzywiznę piersiową, czy też nie, pozycja głowy do tych ćwiczeń musi być taka, żeby podbródek i czoło były na tej samej wysokości. Więc jeżeli głowa jest trochę za nisko, broda jest trochę wyżej wtedy. Więc w takim przypadku jak teraz u pana Adama dajemy poduszkę. Dzięki temu czoło wyrównało się z podbródkiem. To jest pozycja do ćwiczenia. Z tej pozycji przetocz powoli głowę w prawą stronę i to będzie pozycja, z której będziesz liczyć powtórzenia tego ćwiczenia. Główny cel to jest przetoczenie głowy z lewej strony na prawą i z powrotem. To będziemy chcieli zrobić, spróbujemy. Tak jest, powrót. Nie chodzi nam o rozciąganie czegokolwiek, czyli jeżeli to jest koniec ruchu, nie forsuj tego ruchu dalej. Bardzo ważny jest czas ruchu w jedną stronę. sześć sekund. Czyli jeżeli będziesz ten ruch robić sześć sekund, to pamiętaj, trzy sekundy nos jest pionowo w kierunku do sufitu. Próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli zrobisz ten ruch w lewą stronę i wrócisz w prawo, to jest jedno powtórzenie. Takich powtórzeń dwadzieścia. Spróbujemy parę powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I powrotem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Samodzielnie. Tak jest. Jeżeli będziesz robić ten ruch i zdarzy Ci się, że będziesz robić go wahadłowo, staraj się robić go jednostajnie, czyli nie zatrzymywać w trakcie ruchu. I druga rzecz, jeżeli będziesz chcieć przesunąć głowę, czyli chcesz zrobić taki ruch, że głowa się zsuwa po podłożu, to to jest też błąd tego ćwiczenia. Czyli głowa ma się przetaczać z jednej strony brodą od jednego barku do drugiego. sześć sekund w jedną stronę. dwadzieścia powtórzeń. Ok.
Drugie ćwiczenie. Nogi mogą być zgięte, mogą być wyprostowane, w zależności od tego, jak chcesz, tak żeby Ci było wygodnie. E, przy drugim ćwiczeniu głowa będzie się suwać. Ruch będzie krótszy niż w poprzednim ćwiczeniu. W tym przypadku będzie się głowa suwać po podłożu. Brodę unosimy bez odrywania głowy do sufitu, a potem obniżamy podbródek jak najniżej do podłoża. Jeżeli będziesz robić ruch do góry, to nie musi być skrajny do góry, tyle wystarczy, ale na dół chciałbym, żeby to był ruch do końca. Przy tym ruchu podbródka na dół szyja ma się zbliżać do podłoża. Możesz o tym myśleć. Ruch w jedną stronę trzy sekundy. Sprawdzamy do góry. Raz, dwa, trzy i na dół. Raz, dwa, trzy. Znowu do góry. Raz, dwa, trzy i na dół. Raz, dwa, trzy. Jeżeli zrobisz ruch do góry i na dół, to jest jedno powtórzenie. Powtórzeń dwadzieścia. Spróbujemy samodzielnie. Dobrze. Yy, najważniejsza rzecz, ostatni ruch był taki, że głowa się podniosła do góry. To, czego musisz unikać, nie naciskaj głową na podłoże, nie o to chodzi, ani nie podnoś głowy do góry. Głowa swobodnie spoczywa na podłożu, musi się suwać po tym podłożu z najmniejszą siłą. Ćwiczenie, które będzie utrzymywać ruchomość w odcinku piersiowym kręgosłupa. Dlaczego jest takie ważne? Dlatego, że do obrotów ciała jest stworzony odcinek piersiowy kręgosłupa. Do tego jest przygotowany. Tak ma ustawione powierzchnie stawowe, że tego ruchu tam jest najwięcej. Więc jeżeli w odcinku piersiowym, z powodu tego, że mamy żebra, dojdzie do ograniczenia ruchomości, będą przykurczone mięśnie, będą napięte stawy międzykręgowe, to ten ruch obrotu w większości będzie w odcinku szyjnym kręgosłupa i będzie powodował, że te problemy w kręgosłupem szyjnym, problemy związane z dyskopatią nie będą chciały się zagoić. Podobnie w odcinku lędźwiowym kręgosłupa będzie dużo rotacji, a ten odcinek nie jest przygotowany do tego, żeby się rotować. Więc bardzo ważne utrzymać odcinek piersiowy w pełnej ruchomości, najbardziej do rotacji, więc ćwiczenie, które temu będzie pomagać. Jedna ręka naokoło potylicy, nogi mocno zgięte obie, jedna na drugiej i ta dłoń kontroluje, nie przytrzymuje, kontroluje pozycję uda. Z tej pozycji łokciem naciśnij na podłoże Mocno, tak żebyś poczuł, że napinają się Twoje mięśnie brzucha. Utrzymaj to dwie sekundy, a potem odwracaj się w kierunku w drugą stronę. I kiedy łokieć jest w pionie, to zwolnij ten ruch i bardzo wolno dojdź do końca. Jak jest koniec ruchu, to odepchnij się lekko tym łokciem i sprawdź, czy możesz to zrobić jeszcze dalej. Z powrotem ruch będzie trochę szybszy. Naciśnij na podłoże swoim łokciem, aż się napną mięśnie brzucha, utrzymaj to dwie sekundy i powoli z powrotem w drugą stronę. Wtedy, kiedy łokieć jest u góry, to z tej pozycji zwalniaj ten ruch. Powoli dojdź do końca, żeby to nie było ciężarem ciała, tylko mięśniami. Jak już się zatrzymało ciało, to odepchnij się tym łokciem i spróbuj zrobić ruch do końca. I wróć z powrotem. Kilka powtórzeń samodzielnie. Super. Bardzo ładnie. piętnaście powtórzeń na jednym boku, piętnaście na drugim. Ćwiczenia dla stawów krzyżowo-biodrowych. Bardzo często w swoich gabinetach musimy uruchamiać te stawy. Czasami kości mają złą pozycję w tych stawach, czasami są prawidłowo położone, ale te stawy się swobodnie nie przemieszczają. Kiedy uruchomimy te stawy, to mimo wszystko jednak, jak pacjent przychodzi do kontroli bez żadnych ćwiczeń, bardzo często dochodzi do ponownego zablokowania napięcia struktur w obrębie tego stawu. Więc żeby utrzymać ruchomość w tych stawach, mamy specjalne ćwiczenie. Proszę chwycić dłońmi kolano. Ok. I to kolano pociągać w kierunku do bicepsa, czyli trochę po skosie na zewnątrz. Najważniejsza rzecz, nie ciągnąć kolana na wprost do siebie. Czyli ćwiczenie nie polega na tym, żeby przyciągnąć nogę do siebie, ale żeby nogę ciągnąć po skosie w kierunku do bicepsa lub pod pachę. To jest ważne po to, aby odpowiednio przemieściła się kość biodrowa, czyli za kością udową, kiedy ona skończy ruch, pociągana jest kość biodrowa, ale ta kość biodrowa poruszy się tylko wtedy, kiedy udo będzie przemieszczane trochę do boku, a nie na wprost do klatki piersiowej. Spróbujemy. Pasuje. Bardzo ważne, druga noga musi być mięśniami nogi bardzo mocno wciśnięta w podłoże. Czyli ta noga mięśniami wciskana kolanem w podłoże, a ta rękoma dociągana po skosie na zewnątrz. Kiedy dojdziemy do końca, to nie chcemy trzymać tej pozycji, tylko od razu wracamy z powrotem i zmieniamy nogi.
Do bicepsa, tak jest. Powrót, druga strona. Ta wciśnięta, a ta do bicepsa po skosie na zewnątrz. Ciało leży równo, głowa leży równo, nie kołyszemy się w prawo, w lewo. Super. Tak jest. Najważniejsze po skosie na zewnątrz. Ładnie. Pasuje. Prawa, lewa, prawa, lewa na przemian, aż będzie na każdą po piętnaście razy. Bardzo ważne w łóżku, zanim wstaniesz z łóżka. Pamiętaj, że jeżeli śpisz na boku, to staw po tej stronie, która jest blisko podłoża, jest cały czas w kompresji. On jest skompresowany. Więc jeżeli śpisz na prawym boku, najczęściej wtedy prawy staw ulega unieruchomieniu i on się swobodnie nie przemieszcza. Jeżeli zanim wstaniesz z łóżka ten staw rozruszasz, to będzie się ruszał cały dzień. Jeżeli się nie rusza przy wstaniu z łóżka, to potem też ciężko będzie ten staw uruchomić. Ćwiczenie przeciwzapalne dla dysku. Bardzo możliwe, że było jakieś przeciążenie kręgosłupa i stan ostry przy pochyleniu się ze skrętem. Może nie mogłeś się wyprostować, może jesteś w pozycji pochylonej i to sprawia Ci duży ból. Nie możesz się swobodnie przemieszczać w pozycji pionowej. Bardzo możliwe, że krążek międzykręgowy jest w stanie zapalnym z powodu mechanicznego obciążenia, zniszczenia zewnętrznej warstwy pierścienia włóknistego. Ćwiczenie przeciwzapalne dla krążka. Co zrobić? W jaki sposób sobie pomóc? W pozycji w klęku podpartym ważne, żeby plecy były trochę uniesione, nie tak zapadnięte jak teraz, czyli trochę uniesione do góry. Kolana trochę szerzej, a stopy bardziej wąsko. Utrzymując plecy u góry, zostawiasz dłonie w tym miejscu, siadasz na pięty. Jeżeli siedzisz na piętach, możesz trochę bardziej jeszcze swoje dłonie wysunąć do przodu. To jest pozycja wyjściowa do tego ćwiczenia. Z tej pozycji wędrujesz do przodu, utrzymując plecy trochę wygięte w kierunku do góry. Jak utrzymujesz je u góry, to napinasz mięśnie brzucha. To jest ważne. Od razu będziesz mieć pracę mięśni, które są tak samo potrzebne przy stabilizacji odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeżeli siadasz na pięty, masz kolana szeroko, to wtedy Twój odcinek lędźwiowy nie jest w maksymalnym zgięciu. Jeżeli byłby w maksymalnym zgięciu, to rozciągasz tkanki, które chcą się zregenerować. Spróbujemy kolana razem i stopy razem. I teraz robimy zgięcie. Teraz mamy duże zgięcie w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Tego chcemy unikać, czyli kolana szerzej, a stopy wąsko.
Jeżeli są kolana szeroko, to zakres zgięcia w stawach biodrowych się powiększa. Dzięki temu odcinek lędźwiowy nie jest w maksymalnym zgięciu. I wędrujesz cały czas bez zatrzymania do przodu, nie wychylając się bardziej barkami niż twoje dłonie i siadasz na pięty. I znowu wędrujesz do przodu i siadasz na pięty. Jeżeli będziesz wykonywać to ćwiczenie i twoja głowa patrzy w kierunku do przodu, to twoje plecy będą chciały się obniżyć. Więc bardzo ważne, żeby lepiej chyba patrzeć się na pępek, to wtedy plecy łatwiej utrzymać jest w pozycji u góry. Próbujemy jeszcze parę powtórzeń. I na pępek. Pasuje. I znowu to samo. Trochę wolniej. Bardzo dobrze. Wykorzystujemy zakres tylko bezbolesny, więc jeżeli teraz się pojawi ból, to musisz wrócić do pozycji bez, z powrotem bezbolesnej i wykonywać to w zakresie bezbolesnym, tak żeby Ciebie nic nie bolało. Jeżeli po dziesięciu do piętnastu powtórzeniach możesz bardziej usiąść w kierunku na pięty, wykorzystujesz większy zakres ruchu, ale pamiętaj, bezbolesny. Wykonujesz to ćwiczenie przez pięć minut, czyli pięć minut cały czas. Siad na pięty i powrót bez zatrzymania przez pięć minut. I to ćwiczenie będziesz wykonywać co godzinę pięć minut. Tyle dni, aż będziesz mógł przyjąć pozycję wyprostowaną i nie będzie Ciebie nic bolało.